Oznaczacie mnie pod tym filmem, więc bardzo dziękuję i tak jak obiecałem się ustosunkuję. Tu chyba najlepiej widać, później jeszcze też jest kawałek, że połączenie między hakiem a oczkami to szekla. U mnie to połączenie wygląda tak. Teraz wiecie, o co chodzi? W tym miejscu jest szekla. I teraz, ogólnie rzecz biorąc, szeklę można by było do tego użyć, ale dużo większą. Ta była po prostu źle dobrana. Pod koniec filmu widzimy, że to spada. Oczywiście tam jest jakaś przerwa w tym filmie, albo jakieś zacięcie. Nie widać dokładnie, ale bardzo możliwe, że ta szekla po prostu puściła. Szekla to jest tak, jakbym to obciął tu i tu miał otwory i taki jakby <clears throat> bolec w środek wchodzi, który jest wkręcany. Jak widzicie, kółko jest obciążone tak. Gdy pokazywałem tą blaszkę, to też jaja były, nie? Ale im większe rozwarcie, tym mniejsze możemy wziąć obciążenie. I tak samo z szeklą. Jeżeli ona by działała albo była ułożona tak, że te łańcuchy by były pionowo, to może jeszcze by wytrzymała, ale działają też siły boczne. Pewnie ją rozerwało. <clears throat> Wina operatora? Ktoś, kto tą szeklę tu zamontował. W tym przypadku tam tego filmu powinien za to odpowiadać. No bo albo ją źle dobrał. Ja wiem, że hak jest większy, nie? I za mała, i metalowa, no to się wydawało, że wytrzyma. Ale do tylu jest. Ale nie wziął pod uwagę właśnie tego rozwarcia. Poza tym ta szekla, widać na filmie, jest jakby pod kątem i wisi tylko na jednym mocowaniu. <clears throat> Dlatego się pewnie też urwała. Druga sprawa. Bardzo dobre są komentarze tam, bo jest wszędzie mówione o tym, że właśnie nie powinniście stać pod ładunkiem. Teraz chwila. Tu mamy łańcuchy. Tak, tylko poglądowo pokażę, nie? Załóżmy, że mamy jakikolwiek ładunek. I ten ładunek spada. Moglibyście pomyśleć, że on zawsze spadnie pionowo. Ale może się z nim stać jeszcze coś innego. Im wyżej, tym jakby większa wysokość i ten ładunek na dole bardziej się rozbryzga. Załóżmy, że mamy na przykład stal wożoną na drutach, bo przecież operatorzy wożą na drutach, to też jest niedopuszczalne. Ten drut pęknie. Ten drut pęknąć może. Owszem, zawsze będą tłumaczyć, że jak podniósł i nie pękło, to już mogę jechać. Wcale nie. Jeżeli mamy na przykład coś takiego jak przeskoki na wciągarce, czyli pierwsza prędkość jest jakaś i przechodzimy na drugą i dostajemy szarpnięcia, to ten ładunek też może zwiększyć swoją masę. Dobrze by było to pokazać, gdy macie wagę. Wtedy samo Tąpnięcie powoduje, że ten ładunek jest jakby cięższy. I w tym momencie też taki drut może pęknąć. Teraz, gdy taki ładunek, czyli właśnie stal, spada, to on zachowuje się jak bierki. Zatem nie stoimy nigdy pod ładunkiem. Nie ma określonej jakby odległości, którą powinniście jakby zachować od ładunku, żeby być bezpiecznym, bo mówię, im wyżej, tym większe pole rażenia. <clears throat> Zachowuje się 2 metry i też już jest dobrze. 5 metrów dobrze by było, ale nie zawsze możecie sobie na to pozwolić. Nawet jeżeli transportujecie coś, czyli macie ładunek i macie linki, którymi sterujecie tym ładunkiem, obracacie go, to też nie stoicie bezpośrednio na dole, tylko w jakimś odstępie i wtedy sterujecie tym materiałem. Wielu wypadków by nie było, gdyby właśnie ludzie zachowali taką jakby zasadę ostrożności, czyli właśnie nie stanie pod ładunkiem. Nie ma czegoś takiego, że na przykład macie płytę szalunkową, podnosicie ją do takiego kąta i ludzie ją tu smarują i czyszczą. Nie ma czegoś takiego. Lepiej ją przewrócić i obłożyć, wtedy dokonać czyszczenia i dokonać smarowania tej płyty, a nie w czymś takim, bo też tak potraficie robić. Gdy stoi, to samo. Może zawiać, zahuśtać, coś, cokolwiek. Lepiej ją zawsze położyć. Operatorzy powinni wam o tym mówić, tylko że jeżeli mają do czynienia z czymś takim, że mówi się setny, tysięczny raz i nikt tego nie słucha, to już nawet nie zwracają na to uwagi. Ale <clears throat> w przypadku, kiedy coś spadnie, a ktoś właśnie był pod ładunkiem, to też będzie na operatora. Więc dobrze jest zwracać uwagę pracownikom. Tam w tym filmie nie widać, czy faktycznie kogoś przygniotło, ale jeżeli tak, no to trochę na swoją prośbę. 30 tysięcy ponoć tam strat, tak? <laughs> 30 tysięcy przez zastosowanie nie takiej szekli jak trzeba. Super. Jakby to, pozdrawiam. A teraz jeszcze jedno takie pytanie. A co by się stało, gdyby zamiast tej szekli operator założył tu jedno ucho pasa, przetkał pas przez oczko, on ma większe, nie patrzcie na to, i z powrotem założył drugie ucho na hak. Wtedy to połączenie by było nie przez szekle, tylko na pasie transportowym, odpowiednio oczywiście dobranym. Zachowalibyśmy dwie jakby funkcje tego, czyli pasy wydłużyłyby nam, czyli by było mniejsze rozwarcie tu, pomiędzy.
I szekla nie byłaby tak napięta, bo pas po prostu jest do tego, żeby móc go założyć i tu na hak, i przetknąć go w tak zwane U. Oczywiście odpowiednio duży pas.